Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane, ale tym razem będzie to krótka informacja, bo chcę wspomnieć, że niedługo na moim kanale będą pojawiać się skomplikowane gry. Do tej pory nagrywałam materiały o grach rodzinnych, grach dla dzieci, ewentualnie średnio zaawansowane gry to były. Natomiast już niedługo mam zamiar udostępniać instrukcje, zasady gier do takich troszkę trudniejszych tytułów, ponieważ również je bardzo lubię. Jestem już dosyć doświadczonym graczem i mam nadzieję, że te moje instrukcje do gier po prostu się będzie dobrze oglądało. Bo te filmy nagrywam nie tylko dla siebie, ale również dla osób, którym się takie zasady gry przydadzą. Te trudniejsze materiały będą rozdzielane na dwa filmy. W jednym z nich będą zasady gier, bo czasami te gry są na tyle trudne, że aby przedstawić porządnie zasady gry, to ten materiał musi troszkę dłużej trwać. A uważam, że taka przykładowa rozgrywka jest również wartościowa, ponieważ nie ma nic lepszego niż pokazanie, jak wygląda gra w praktyce. A więc takie przykładowe rozgrywki będą wtedy kręcone przeze mnie osobno. W chwili, kiedy nagrywam ten komunikat, to udało już mi się nagrać 105 instrukcji do różnych gier. To oznacza, że gdyby ktoś zaczął te wszystkie instrukcje oglądać, potrafiłby grać już 105 różnych gier planszowych. Oczywiście są to gry głównie rodzinne, średnio zaawansowane oraz gry dla dzieci, ale właśnie od czegoś trzeba zacząć. I uważam, że takie proste gry trafiają jednak do większej części odbiorców. Tym bardziej, że ja w swojej kolekcji mam również ogromną ilość gier, które są zaawansowane i te gry już naprawdę wymagają sporo myślenia, sporo kombinowania, a więc warto oczekiwać kolejnych materiałów, bo wśród nich będą czasami pojawiać się już bardziej zaawansowane gry. Zachęcam do zaznajomienia się z moimi instrukcjami do gier i warto śledzić, ponieważ już niedługo będą pojawiać się kolejne materiały o różnych grach, o tych starych grach oraz o tych nowych grach.